SłowoBoże na dziś. Sobota, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wspomnienie świętych Joachima i Anny, rodziców Najświętszej Maryi Panny. Czytanie z Księgi Wyjścia. Mojżesz wrócił z góry Synaj i obwieścił ludowi wszystkie słowa Pana i wszystkie jego polecenia. Wtedy cały lud odpowiedział jednogłośnie: Wszystkie słowa, jakie powiedział Pan, wypełnimy. Spisał więc Mojżesz wszystkie słowa Pana. Nazajutrz wcześnie rano zbudował ołtarz u stóp góry i postawił dwanaście stel, stosownie do liczby dwunastu szczepów Izraela. Potem polecił młodzieńcom izraelskim złożyć Panu ofiarę całopalną i ofiarę biesiadną z cielców. Mojżesz zaś wziął połowę krwi i wlał ją do czar, a drugą połową krwi skropił ołtarz. Wtedy wziął Księgę Przymierza i czytał ją głośno ludowi. I oświadczyli: Wszystko, co powiedział Pan, uczynimy i będziemy posłuszni. Mojżesz wziął krew i pokropił nią lud, mówiąc: Oto krew przymierza, które Pan zawarł z wami na podstawie wszystkich tych słów. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny pięćdziesiąty. Składajcie Bogu dziękczynną ofiarę. Przemówił Pan Bóg nad bogami i wezwał ziemię od wschodu do zachodu słońca. Bóg zajaśniał z Syjonu korony piękności. Składajcie Bogu dziękczynną ofiarę. Zgromadźcie mi moich umiłowanych, którzy przez ofiarę zawarli ze mną przymierze. Niebiosa zwiastują Bożą sprawiedliwość, albowiem sam Bóg jest sędzią. Składajcie Bogu dziękczynną ofiarę. Składaj Bogu dziękczynną ofiarę, spełnij swoje śluby wobec Najwyższego i wzywaj mnie w dniu utrapienia, wyzwolę Ciebie, a Ty mnie uwielbisz. Składajcie Bogu dziękczynną ofiarę. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc się pojawił na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił, rzekli mu słudzy. Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: nie, byście zbierając chwast nie wyrwali razem z nimi pszenicy. Pozwólcie obojgu rość aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie, pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Oto słowo Pańskie.